Hej, witaj w tej podróży, w której zrelaksujesz ciało i uspokoisz umysł, a także połączysz się ze swoją boskością. Połóż się wygodnie. Poczuj, jak twoje ciało delikatnie przylega do łóżka lub do podłogi, na której leżysz. Weź głęboki wdech. Trzymaj i wydech ustami. Jeszcze raz. Wdech. Trzymaj i wydech ustami. Powtórz tak 3 razy we własnym tempie. Usłysz i poczuj dźwięk instrumentu. Poczuj, jak fala dźwięku przechodzi przez całe Twoje ciało. Na wdechu ta fala przechodzi przez Twoje ciało od stóp do głowy, a na wydechu od głowy do stóp. Po kolei relaksując każdą część Twojego ciała. Poczuj, jak ta fala energii przechodzi teraz na wydechu przez Twoją głowę, szyję, ramiona, ręce, przez Twój brzuch, uda, łydki, aż do stóp. I teraz w drugą stronę. I na wydechu znowu od góry do dołu. Powtórz tak kilka razy w swoim tempie.
Ta fala energii, która przechodzi przez Twoje ciało, relaksując je, to energia z kosmosu. Dzięki niej łączysz się ze swoją boskością, ze swoją wyższą siłą, ze swoją intuicją. Twoje ciało jest teraz zrelaksowane. Jeżeli w Twoim umyśle pojawiają się jakieś myśli, to wyobraź sobie struny dźwięku, fale dźwięku w Twoim umyśle. I każda fala dźwięku przechodzi przez Twoją głowę razem z myślą, która się pojawia. Ta myśl pojawia się jak fala dźwięku i tak samo znika. Zobacz to. Teraz, gdy Twoje ciało jest zrelaksowane i umysł spokojny, i jesteś połączony, połączona z boskością, możesz wkroczyć w dalszą część dnia z pełnym zaufaniem, że kosmos Cię prowadzi w miejsca, które są najlepszą wersją Twojej rzeczywistości. Miłej podróży.